Hej, cześć, siemanko, z tej strony Oliwier G T i dzisiaj was witam w moim kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gramy znowu tę serię Brok versus Penny. Jak pamiętacie, już mi się wysyła ten odcinek. No. Tak, wysyła się, jak widzicie, przesyłam film. No i dobra, więc <laughs> od razu już to nagrywam, bo nie chce mi się później. Więc dobra, zaczynamy. Było sześć sześć, zagrałem Brokiem, czyli teraz gram Penny. Chcę to tylko, żeby jak, jak się uda, żeby ktoś wygrał. Bo nie chcę tak dużo rund grać, a ja nie chcę grać to przez siedem odcinków, a nie osiem. Chcę to, chciałem to zagrać w innym odcinku, ale to by za długo trwało, więc nagrywam to w drugim odcinku. A dzisiaj troszeczkę odcinków chcę sobie nagrać. Ale nie tylko ten jeden, no bo jak tak można? Pamiętajcie, jeden kill równa się jeden punkt. Dobra, już pamiętacie zasady z tamtego odcinka. Jaki porobiony jeden kill już. Eee. O kurde, ja się boję. O nie, na czwarte miejsce. Czyli jeden punkt, jeden kill, czyli osiem punktów. osiem punktów. Czyli teraz czy musi to Brok przebić te osiem punktów? Bo on ma sześć, czyli musi tylko dwa punkty zrobić. Możesz to samo zrobić co Penny, a jak przegrasz od razu, to nie moja wina. Jestem oczywiście za nikim, bo lubię te obie postaci, o to by się przydała Penny, ale niestety nie gram. Zawsze jak się coś przyda, to nigdy tym nie gram. Dobra, ja idę z tej strony, musi... Niech oni się tu biją. Dobra. Dobra, o kurde, ja ginę. Mam jednego killa już na koncie. Ten Marcos mnie chce cisnąć. Przycisnął mnie, ale nie tak, żebym, żeby mnie zabić. Dobra. Mamy tutaj kolejną skrzynkę. Jeszcze osiem zadymiarzy zostało. Dobra.
Mam. Dobra. Mam trzy parki i idzie na środek. Dobra. Pięć osób, czyli teraz utrzymam. Jak będzie wię... O, jeszcze jedna osoba zabicie. I będzie to wygrana dzięki Broku. Ja zabiję go, zabiję go, zabiję. Zabiję, zabiję. Zabity jest. Czyli to już jest gwarantowana wygrana dla, oczywiście, o kurde. Dla Broka, no bo. No i dobra, trudno. Jest drugie miejsce, czyli cztery, Boże, dwa punkty, dwa kile, cztery punkty, więc <laughs> jak to policzyć, równa się dziesięć punktów, więc dzisiaj wygrańcem, wygranym tego odcinka jest Brok. Oczywiście chcę dzisiaj wbić tysiąc czterysta pucharków, więc wbiję tylko, otwórzmy tego Brawlboxa, z którego nic nie wypadnie, ale jeden bilet na wydarzenie. Zagrajmy sobie na solo showdown Coltem. Mam do niego nowego skina Banita. Jak to się nazywa? Ba, da, Banita. Nie wiem, co znaczy Banito, ale no spoko. Ja sobie oglądam w tle, jak gościu otwiera tysiąc Brawlboxów. Już ma trochę, już wyleciało mu prawie wszystkie postacie, ale poluje teraz na legendy. Wydropił mu tylko Leon. Ja Leona nie lubię. Nie wiem dlaczego. Nie no, nie znoszę Spike'a, to jest najgorsza legenda. Najlepszy to Kruk. Z mojej strony to tak. Bo każdy ma inne zdanie, nie mówię. Nie gada się o gustach. Jeszcze nie jest gust. Może jest, a może nie jest. Nie wiem, o czym ja gadam, ale już nie, wolę nie wiedzieć. Zaraz będą komentarze. <laughs> Nie gada się o gustach. No i jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Wpadajcie na mojego Instagrama oliwier kropka p l z. Yy, parę foteczek z wakacji tam mam. Z Brawl Stars nie wiem, czy będą fotki. Chyba nie, nie wiem. Może jednak nie wiem. Chyba. No nie wiem. Nie wiem. No mogę trochę tam trochę memów wsadzić, no ale nie za dużo.
Chyba zabiłem. Jak Coltem mogę grać? Piszcie, kogo chcecie następnego do tej serii. A jak nikt nie napisze, to sam sobie wybiorę. I już chyba mam do wybranego Colta i Shelly. Shelly będę mieć trudniej, albo Colta i Bulla. Nie wiem, możecie już się spodziewać, coś z Coltem będzie, bo Coltem teraz mi się fajnie gra. Nigdy mi się nie fajnie gra poza odcinkami, czyli w odcinkach muszę dużo grać Coltem, bo dużo się dzieje. Dobra, zabity. Ja już chyba z trzy kile zrobiłem, więc tak jakby. Dobra, cztery kile. pięć kili. Tam jest spam. Dobra, wygrałem. No, spoko. No i dziesięć, czyli tysiąc czterysta jeden. Może się jeszcze pokuszę jednego parka na dwunastą rangę do Colta. pięćdziesiąt golda, którego nie potrzebuję. Więc dobra, zagrałem jeszcze tę jedną walkę plus jeden przynajmniej. Chcę zrobić, żeby mieć dwunastą rangę. Moja pierwsza dwunasta ranga na tym koncie. Ale już była dwunasta ranga. Shelly już mi. Ja chcę Shelly przypuszować do sześćset. Nie wiem dlaczego, bo chcę być w top. Coltem też chcę być na dwudziestą rangę, więc tu się dużo będzie dziać na tym kanale. Poza odcinkami najwięcej gram, bo z kolegami. Dobra, Supercell. Zabijam Supercella. Tak się typek nazywał tylko, no. Nie mówię, że to jest prawdziwy Supercell, ale może być, żebym go nie obrażał. Nie będę kogoś obrażać. Może to jest Supercell? O Boże, ten Dynamike nie umie grać. Ale ulta tylko na niego zużyłem, nie bez, beznadziejnie. Niepotrzebnie. Dobra. Już mam na pewno tą dwunastą rangę, ale ja gram auto-aimem, lubię, ale czasami używam normalnego. Dobra, trafione. Chyba lepiej się kieruje, ale to za długo się mierzy. Czasami auto-aim z bliska. Dobra, auto-aim poszedł. dziewięć par cubów i gdzieś ten typek musi być. O, tam jest Bibi. Yellow Duck. Czyli, jak się nie mylę, żółta kaczka. Dobra, zabity jest, plus dziesięć znowu. Dwa winy. No ciekawe, ciekawe. Coltem dwa winy oczywiście. Chociaż nie, nie wiem już. Więc dobra, jak się filmik spodobał, zostaw lajka w górę i subskrypcję. I widzimy się do następnego. Siema, pa, elo!